Seria H z dawkowego grosza, jedyna jednoliterowa, czyli powstała z pocięcia 500 tysiąc markówek serii pojedynczej, siedmiocyfrowej. Pozostałe, które były cięte 500 tysiączki, to były już serie dwuliterowe. Proszę Państwa, egzemplarz bardzo ładnie zachowany, naturalny, szeleszczący, lśniący, bez ugięć pełnych przechodzących w polu, natomiast to, co przyczyniło się do obniżenia stanu zachowania do 2+, to ugięcie górnego narożnika, widoczne w pierwszej chwili, przy czym jest bez złamania struktury papieru. Natomiast na prawym marginesie mamy niewielką nagniotkę w tym miejscu, która odcisnęła również swoje piętno na strukturze papieru i jest widoczna pod światło. Widzimy tutaj ją stosunkowo krótką, wchodzącą kawałkiem w pole zadrukowane. Mniej więcej tutaj już zanikającą, czyli takie nieuważne nadgięcie tegoż banknotu. Garb z tej strony nam się rysuje. Dodatkowo tutaj jakaś odgniotka, być może od leżenia pod dociskiem chociażby w jakimś klaserze, skoroszycie czy czymś takim. Poza tym bez uwag, narożniki ostre, prezencja właściwa, naturalna, z połyskiem. Tu widzimy jeszcze lekkie załamanie tego narożnika, wgłębienie, czyli to jest to, co pokazywałem wcześniej od tej strony. To ma taki ten łagodniejszy garb. Tutaj jeszcze nam się rysuje ślad adnotacji ołówkowej. Proszę Państwa, tego typu rzeczy akurat w pełni usuwalne i to dość łatwo gumką. Tutaj może by było mocniej dociśnięte, ale z czasem takie rzeczy zanikają. Bardzo ładna połóweczka, rzadka, jednoliterowa seria H. Polecamy.